5 ciekawostek o Iron Manie, o których nie wiedziałeś. Ciekawostka numer 1. W początkach zbroje działały na prymitywnej baterii. Tony często podłączał ją do gniazdka, by ładować swój napęd. Ciekawostka numer 2. Stan Lee stworzył całą postać Tony'ego Starka, wzorując się na Howardzie Hughesie, ekscentrycznym miliarderze, wynalazcy i lotniku. Lee opisał go jako jednego z najbardziej barwnych ludzi swoich czasów. Ciekawostka numer 3. W Tales of Suspense numer 65 zwykły przestępca Weasel Willis włamał się do aktówki Tony'ego, odkrył jego tożsamość i ukradł zbroję. Ciekawostka numer 4. Model 13 zyskał modułową konstrukcję pozwalającą wymieniać bronie, a później epoka Bleeding Edge. Zbroja zintegrowana z ciałem, pilotowana myślą. Ciekawostka numer 5. W komiksowej serii Demon in a Bottle z 1979 roku ukazano walkę Tony'ego Starka z alkoholizmem, co było przełomowe w przedstawianiu superbohaterów z ludzkimi słabościami.